Zdecydowałem się także w sposób jednoznaczny, drodzy Państwo, zawetować. Ustawa wiatrakowa, bo tak w istocie powinniśmy ją nazywać.
Polska polityka energetyczna znalazła się na ostrym zakręcie. Nowa prezydentura może wstrząsnąć Zielonym Ładem. Ceny prądu idą w górę, a atom wchodzi w decydującą fazę przygotowań. Do tego rekordowe aukcje i geotermalny zryw w Niemczech. Zaczynamy od największej polityczno-energetycznej bomby ostatnich dni. W centrum politycznej burzy znalazła się tak zwana ustawa wiatrakowa, priorytetowy element przyspieszający rozwój odnawialnych źródeł energii w Polsce. Prezydent Karol Nawrocki już podjął decyzję i zawetował ustawę, co natychmiast stało się pierwszym wielkim testem jego kadencji. Według resortu klimatu to weto oznacza spowolnienie transformacji energetycznej i ryzyko wzrostu kosztów energii. Eksperci ostrzegają, że, jak szacuje Narodowy Bank Polski, wyższe ceny prądu mogą dodatkowo podbić inflację. Decyzja wywołała polityczne trzęsienie ziemi. W T V P trzy Szczecin poseł Dariusz Wieczorek mówił, że ta decyzja pokaże, czy Karol Nawrocki reprezentuje wszystkich obywateli, czy tylko jedną stronę sceny politycznej. Minister energii Miłosz Motyka odpowiada, że nie ma merytorycznych argumentów przeciwko ustawie. Jej treść nie zawiera ryzyk, a jak podkreśla, padają określenia o zasadzkach, ale nikt z kancelarii prezydenta nie wskazał konkretnego przepisu, który byłby problematyczny. Z kolei szef kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki stwierdził, że ustawa wiatrakowa była nieudolnym sidłem, zasadzką na prezydenta Karola Nawrockiego, ale on sobie z tym poradził. Premier Donald Tusk w serii wystąpień i wpisów zapowiedział, że rząd zrobi wszystko, aby ceny energii nie wzrosły. Ostrzega jednak, że weto może mieć poważne konsekwencje dla całego sektora energetycznego i przyszłości inwestycji w wiatraki. W lipcu średnia cena energii elektrycznej wzrosła o osiemdziesiąt złotych za megawatogodzinę w stosunku do cen w czerwcu, osiągając poziom czterysta trzydzieści pięć złotych za megawatogodzinę. Wartości ujemnych cen również nie są powodem do radości. Najniższy zanotowany poziom wynosił siedem złotych i sześćdziesiąt sześć groszy za megawatogodzinę. Nadal najbardziej opłacalną porą na pobór energii jest godzina między trzynastą a czternastą. Najdroższy jest natomiast czas od dwudziestej do dwudziestej pierwszej. Wówczas jedna megawatogodzina kosztuje aż osiemset dziewięć złotych i dziesięć groszy. Eksperci tłumaczą to kombinacją kilku czynników. Rosnącymi kosztami uprawnień do emisji dwutlenku węgla, większym zużyciem energii w czasie letnich upałów i ograniczoną dostępnością mocy z elektrowni wiatrowych w niektórych dniach.
Donald Tusk stawia sprawę jasno. Morska energetyka wiatrowa i jądrowa będą fundamentem bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Jego zdaniem te dwa filary pozwolą ograniczyć zależność od importu paliw kopalnych i ustabilizować ceny energii w długim okresie. Budowana właśnie morska farma wiatrowa Baltic Power zasili półtora miliona gospodarstw domowych, co pokryje około trzech procent krajowego zapotrzebowania na energię, ograniczając przy tym emisję dwutlenku węgla o blisko trzy miliony ton rocznie. Jest to wspólna inwestycja Orlenu i Northland Power. Zainstalowano już pięć wiatraków, każdy o mocy piętnastu megawatów. Wkrótce też, jak zapowiedział premier, poznamy szczegóły dotyczące postępów w budowie pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Przeprowadzoną przez polskie sieci elektroenergetyczne aukcję dogrywkową na rok dostaw dwa tysiące dwudziesty dziewiąty wygrały pięćdziesiąt trzy oferty. Jest to pięćdziesiąt jednostek rynku mocy składających się z jednostek fizycznych polskich, a także trzy jednostki rynku mocy składające się z jednostek fizycznych zagranicznych. Wyniki pokazują, że najwięcej mocy zakontraktowano w blokach gazowych i jednostkach kogeneracyjnych, ale wśród zwycięzców znalazły się również źródła odnawialne wspierane magazynami energii. Łączna wielkość obowiązków mocowych, jaka wynika z umów zawartych po rozstrzygnięciu aukcji, wynosi ponad cztery i pół tysiąca megawatów. Niemcy chcą przestać korzystać z ogrzewania paliwami kopalnymi jeszcze przed dwa tysiące czterdziestym piątym rokiem. Co w zamian? To geotermia ma się stać jednym z kluczowych elementów transformacji ciepłownictwa. Jak wynika z badań Fraunhofer Institute przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tamtejsze zasoby geotermalne mają potencjał, aby pokryć jedną czwartą rocznego zapotrzebowania na ciepło. Zainteresowanie tym źródłem energią wzrosło po inwazji Rosji na Ukrainę. Stanowi też wynik dążenia Niemiec do ograniczenia emisji z sektora budowlanego. Aby stworzyć warunki do rozwoju, już szóstego sierpnia zatwierdzono projekt ustawy wprowadzającej szereg usprawnień dla inwestorów i samorządów. Skrócono między innymi terminy wydawania pozwoleń, a także uproszczono procedury prawa górniczego, wodnego i ochrony środowiska. Władze podkreślają też aspekt bezpieczeństwa. Geotermia, w przeciwieństwie do importowanych paliw, jest stabilnym i lokalnym źródłem energii, co ma zmniejszyć podatność gospodarki na kryzysy surowcowe. Rosnące ceny energii w Wielkiej Brytanii stają się główną barierą dla rozwoju sztucznej inteligencji.
Koszt zasilania dużych centrów danych wzrósł w Wielkiej Brytanii o nawet czterdzieści procent w stosunku do poprzedniego roku. Średnia cena hurtowa energii wynosi tam obecnie około stu piętnastu dolarów za megawat. Ale jest jeszcze jeden problem. W północno-wschodniej części kraju na spowolnienie rozwoju sztucznej inteligencji wpływa też ograniczona dostępność mocy przyłączeniowej. Jak wynika z danych operatora sieci Neso w Wielkiej Brytanii, zapotrzebowanie na energię elektryczną wzrośnie z trzystu dziewiętnastu terawatogodzin w minionym roku do czterystu pięćdziesięciu terawatogodzin w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. To jednak za mało, ponieważ w tym czasie zapotrzebowanie na energię w centrach danych potroi się. Wszystko to sprawia, że operatorzy centrów danych rozważają przeniesienie do krajów, gdzie energia jest tańsza. Pod uwagę biorą między innymi Skandynawię, Irlandię, a nawet Stany Zjednoczone. Dlaczego nie Polska? Ponieważ wciąż zmagamy się z ograniczoną dostępnością O Z E, a sieć elektroenergetyczna nie jest dostosowana do potrzeb A I. A co z cenami? Obecnie ceny prądu w Wielkiej Brytanii wynoszą średnio sto piętnaście dolarów za megawattogodzinę. Tymczasem w Niemczech sto dolarów, we Francji siedemdziesiąt trzy dolary, a w Stanach Zjednoczonych zaledwie czterdzieści osiem dolarów. Problem dotyczy nie tylko mniejszych graczy, nawet globalne koncerny ograniczają inwestycje w brytyjskie huby obliczeniowe, wybierając lokalizacje w Skandynawii czy Kanadzie, gdzie energia jest tańsza i bardziej stabilna. Polska stoi u progu największej inwestycji energetycznej w swojej historii. Badania geologiczne w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino, prowadzone w ramach projektu Geo jeden, potwierdziły, że warunki hydrogeologiczne i geologiczno-inżynierskie są odpowiednie do budowy elektrowni jądrowej pod warunkiem zastosowania odpowiednich rozwiązań inżynieryjnych. Kolejny etap badań geologicznych zaplanowano na przyszły rok. Będą prowadzone na obszarze, gdzie ma powstać infrastruktura konwencjonalna, drogi oraz obiekty administracyjne. Na podstawie uzyskanych wyników badań zaprojektowane zostaną trzy bloki energetyczne A P tysiąc. Posłużą również do stworzenia raportu lokalizacyjnego i wstępnego raportu bezpieczeństwa. Są to dokumenty niezbędne do uzyskania pozwolenia na budowę. W ramach etapu Geo jeden realizowanego przez Bechtel, generalnego wykonawcę, zrealizowano odwierty pod obiekty na wyspie jądrowej oraz przeprowadzono sondowania geotechniczne, S P T i C P T, badania geofizyczne, hydrogeologiczne, powierzchniowe, testy laboratoryjne na próbkach gruntu. W pracach wykorzystano trzydzieści zestawów wierteł. Wykonano odwierty o łącznej długości dwudziestu dwóch kilometrów. Zebrano też ponad dziesięć tysięcy próbek oraz wykonano ponad siedem tysięcy testów laboratoryjnych. Równolegle do prac terenowych spółka Polskie Elektrownie Jądrowe prowadzi rozmowy z konsorcjum Westinghouse Bechtel na temat kolejnych etapów prac związanych z realizacją inwestycji, a także związane z pozyskaniem finansowania. Do tej pory zgromadzono już deklarację wkładu finansowego na ponad dziewięćdziesiąt pięć miliardów złotych.
Polski rząd natomiast zabezpieczył w budżecie na ten cel kwotę sześćdziesięciu miliardów złotych. Wedle planów wylanie pierwszego betonu jądrowego rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. To inwestycja, która wyznaczy kierunek polskiej energetyki na kolejne pół wieku i wygeneruje tysiące miejsc pracy w krajowym przemyśle. Chiński rząd wprowadza rygorystyczne limity zużycia energii w fabrykach produkujących polikrzem. Chińskie Ministerstwo Przemysłu i Technologii Informacyjnych uruchomiło w związku z tym program inspekcji. Kontrole skończą się do trzydziestego września tego roku. Mają one na celu ograniczenie produkcji poprzez zaostrzenie norm zużycia energii w tych fabrykach, które są priorytetowe dla globalnego łańcucha dostaw paneli słonecznych. Jednocześnie Chiny wdrożyły standardy portfela energii odnawialnej, które wyznaczają obowiązkowe cele dotyczące procentowego zużycia energii z O Z E dla różnych gałęzi przemysłu ciężkiego, w tym produkcji polikrzemu. Cele te różnią się w zależności od prowincji, odzwierciedlając regionalne różnice w zasobach energii odnawialnej i zapotrzebowaniu na energię w przemyśle. To element szerszej strategii ograniczania emisji i podnoszenia efektywności w przemyśle fotowoltaicznym, który odpowiada za większość globalnej produkcji paneli. Normy wspierają również dążenie Chin do zwiększenia udziału O Z E w całkowitym zużyciu energii i zmniejszenia emisji dwutlenku węgla na jednostkę P K B. Weto prezydenta Karola Nawrockiego do ustawy wiatrakowej otworzyło nowy rozdział w polskiej polityce energetycznej. Co dalej z Zielonym Ładem? Jak wpłynie to na ceny prądu i inwestycje w odnawialne źródła energii? O tym będziemy informować na bieżąco. A żeby nie przegapić kolejnych newsów ze świata energetyki, zasubskrybuj ten kanał.